Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, you like we're dancing in moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
Cześć, ja jestem Kemer i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na temat słuchawek JBL Club Pro Plus TWS i JBL Tour Pro Plus TWS. No, nazwa jest wręcz trochę komiczna, brzmi jak parodia tych wszystkich nazewnictw. Jest Pro, jest Plus, to brakuje jeszcze Max oraz Ultra. A więc, <laughs> co łączy te słuchawki oprócz pokręconego nazewnictwa? Na pewno cena, która jest bardzo podobna, czyli okolice 900 zł. Zaznaczam to na początku, aby wiedzieć mniej więcej, z jakim kalibrem mamy do czynienia, bo tak, są to słuchawki totalnie górnopółkowe. Testowałem już kilka takowych par od JBL i były one po prostu słuchawkami. Ot takie fajne, fajnie grały, ale no słuchawki. Natomiast tutaj mamy totalnie inne doświadczenie względem tamtych, konkurujących już z tymi nawet droższymi słuchawkami, w każdym razie z tą wyższą półką. Już zupełnie zakładając takie słuchawki Xiaomi i porównując je do tych, to odlatujemy do innej krainy. Jednak zanim już ja zupełnie odlecę, zachęcam do oglądnięcia recenzji do końca, ponieważ wspomnę tutaj zarówno o plusach, jak i o minusach oraz na ogół powiem, czy warto kupić te słuchawki i które wybrać, jeżeli mielibyśmy wybierać pośród tych dwóch modeli, bo różnice są nieoczywiste. Serdecznie zapraszam do oglądania. A więc zacznijmy od wyglądu, bo tutaj widzę pewien zgrzyt. Słuchawki kosztują podobnie, a patrząc na nie, cenowo można by się machnąć o kilka stówek. Kluby wyglądają znacznie taniej. Prozaiczna budowa, wrażenie tańszych plastików i tak dalej, a drugi model, czyli Tour, to całkowite przeciwieństwo. Piękna, gładka obudowa, błyszczące elementy i na ogół wszystko zrobione tak, aby wydawały się jak najdroższe. Dla mnie jest to zły krok względem klienta, bo jest to przestrzał, jak słuchawki za 200 zł, a 800 zł lub nawet 900. Dodam jeszcze, że nie rozumiem ich nazewnictwa. Pomijam zbędne dodatki w nazwie, ale chodzi o ich dopasowanie do swoich wokółusznych lub nausznych braci. To właśnie kluby powinny wyglądać tak jak tury, a tury tak jak kluby. Byłoby wtedy idealnie, a tak to nie rozumiem. Słuchawki wycieczkowe wyglądają bardziej klubowo od tych klubowych. No weźcie. Ale tak już podsumowując, wykonanie, takie wrażenie w obu jest super, ale w turach jest lepiej. O samym wyglądzie, stylistyce i wrażeniu dalej śpiewać nie będę, bo po to jest film, abyście mogli zobaczyć z każdej strony bez mojego zbędnego biadolenia. Powiedzmy sobie jednak może o kwestii stosunkowo ważnej przy słuchawkach True Wireless, bo właśnie ważne, aby one były True Wireless, a nie tylko wireless.
Tutaj tak rzeczywiście jest. Nie są to najtańsze słuchawki bezprzewodowe, które opierają się na standardowym połączeniu Bluetooth. Opierają się one na platformie Google, przypisując się do naszego konta właśnie Google. Oczywiście nie jest to poziom ekosystemu Apple czy ekosystemu Galaxy, które są bardzo rozwinięte. Natywne okienka po otwarciu słuchawek, automatyczna synchronizacja z laptopami i tak dalej. Tego tutaj nie ma. Niemniej jednak wszystko tutaj stara się być właśnie takie. I co najważniejsze, jest banalnie proste. Pierwszy raz otwierając słuchawki, wyskakuje nam powiadomienie na telefonie z prośbą o konfigurację urządzenia. Przechodzimy przez kilkusekundowy proces, dosłownie kilkusekundowy i voilà, słuchawki są skonfigurowane. Za każdym kolejnym razem otwierając słuchawki będą one automatycznie łączyć się z naszym telefonem i towarzyszyć ku temu będzie wyskakujące powiadomienie informujące nas o stanie naładowania słuchawek i pudełka. Dochodząc jednak do samej aplikacji, to tutaj należą się ogromne słowa pochwał. Czuć profesjonalizm na kilometr, przepiękne animacje, płynne działanie i spójny wygląd. Jedynie suwaką czasami odwala, ale to są takie niuanse. Z funkcji mamy możliwość kontroli nad gestami i skrótami za tym idącymi, wybór asystenta głosowego Google Assistant lub Alexa i funkcja ta sama w sobie działa świetnie. Sterowanie domem, oświetleniem lub po prostu dokonywanie połączeń. Asystent Google potrafi także odczytywać powiadomienia, wszystko po polsku, <laughs> oprócz wiadomo innego asystenta, czyli Alexy. Aplikacja pozwoli także znaleźć słuchawkę poprzez emitowany pisk i co ciekawe, ten sam pisk usłyszymy, gdy źle włożymy słuchawki do pudełka. To znaczy, gdy włożymy słuchawki, że się mieszczą, a nie ładują, bo ich nie dopchnęliśmy do końca, słuchawki same to wykryją i zaczną piszczeć, abyśmy je po prostu w środku poprawili. Z innych funkcji, no to equalizer z możliwością dobierania trybów i pełna kontrola nad noise cancellingiem i głosem otoczenia. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że jest miazga. Serio, to prawdziwa redukcja szumów. Funkcja słyszenia otoczenia, skrótce wspominając, że działa tak jak powinna, czyli słyszę wyraźnie rozmówcę i otoczenie, a na dodatek sprawdza się, gdy chcemy słuchać muzyki w mieście, a jednocześnie słyszeć wszystko wokół dla naszego bezpieczeństwa. Dla osób, które jednak chcą się odciąć od zgiełku miasta lub stukania pociągu lub tramwaju, to redukcja dźwięków otoczenia w tych słuchawkach jest wzorowa. Mówię tutaj o obu modelach. Jadąc tramwajem cisza, idąc miastem cisza, cisza i cisza. Nawet jak leżałem na łóżku, słuchałem muzyki i wjechał do mojego pokoju iRobot, to zorientowałem się o tym dopiero po kilkunastu minutach, jak już z tego łóżka wstałem. Oczywiście, wyłączając muzykę i operując na samym ANC, słyszałem pewny szum tego robota. Ale to i tak nieporównywalne z tym, co słychać będąc obok takiego urządzenia.
No i co? Teraz sprawa dźwięku. I tutaj znowu mam jakiś wąt do tego głupiego nazewnictwa. Typ dźwięku jest wręcz odwrotny zupełnie jak wygląd. Ja w ogóle trzymam się teorii, że one miały być nazwane na odwrót, ale ktoś się pomylił i tak już zostało. JBL Tour Pro Plus TWS brzmią klubowo, mają dużo, dla mnie za dużo basu i za bardzo o tym, że dźwięk jest czysty, mówić nie można. A Club Pro Plus TWS nie brzmią klubowo i <laughs> brzmią bardzo czysto. Różnica między tymi dwoma modelami w samym trybie equalizera to dla mnie, dla moich uszu przynajmniej, jest przepaść, w których mamy typowe dudniące basowe dźwięki, jakby ktoś tam włączył bass boost, a w klubach mamy krystaliczne, spokojne dźwięki. To jest naprawdę taki dźwięk, którego się przyjemnie słucha. Czysty, szeroki, bez zakłóceń, udane stereo i w ogóle. Oczywiście to nie znaczy, że tury mają zły dźwięk, bo jest on wciąż dobry, jednak skierowany do innej grupy użytkowników lubiących bardziej basowy dźwięk. Dla mnie jednak wygrywają klapy, jednocześnie jednak przegrywając w dwóch kolejnych aspektach: w baterii i w mikrofonach. Zacznijmy od tego pierwszego, bo nie ma tutaj co za dużo mówić. 24 dla klubów i aż 32 godziny dla turów. To są naprawdę okej wartości i w moim cyklu nie zdołałem ich władować. Te 24 godziny i 32 godziny to jednak są sumaryczne wyniki. Rozkładając to na czynniki pierwsze, no to Club Pro Plus TWS wytrzymuje 6 godzin ciągłego słuchania, a pudełko ma w sobie, tak prozaicznie mówiąc, 18 godzin. Razem 24 godziny. Przy Tour Pro Plus TWS mamy aż 24 godziny w samym pudełku i dodatkowo 8 godzin słuchania w jednym ciągu. Razem 32 godziny. Oba modele wspierają standardowe bezprzewodowe ładowanie etui. Co do mikrofonów, no to po prostu myślę, że pozostawię Was z tymi nagraniami.
Sytuacja jest taka. Na uszach mam JBL Tour Pro Plus TWS, czyli te okrągłe słuchawki, a w tle leci mi biały szum ulicy i jadących samochodów uśpi dziecko w kilka sekund, możecie sobie znaleźć na YouTubie, a włączony mam noise cancelling. I tak oto brzmi dźwięk z włączonym noise cancellingiem i z symulowanym białym szumem ulicy w tle. Teraz mówię do Was z tej samej słuchawek, z tej samej pozycji, z tym samym dźwiękiem w tle, czyli biały szum ulicy i jadących samochodów uśpi dziecko w kilka sekund, jednak bez noise cancellingu. I sami zobaczycie, jaka jest różnica, czy na korzyść tego rozwiązania, czy na korzyść tego rozwiązania. Niemniej jednak ja, jako osoba, która ma te słuchawki i która słucha, a niekoniecznie się Słuchawki pełnią rolę puszczającą, a nie słuchającą i ja jako słuchacz samego dźwięku ze słuchawek, jego tłumienia, no to powiem Wam, że różnica jest kolosalna. Ja wtedy tych dźwięków niemal nie słyszałem, a teraz czuję je dość mocno. Mogę określić, czy jedzie ciężarówka, czy jedzie samochód. No, różnica jest spora. Mówię teraz do Was z słuchawek JBL Club Pro Plus TWS, czyli z tych słuchawek trójkątnych. W tej samej scenerii, w tym samym miejscu i tak dalej. Tak subiektywnie to powiem, że dźwięk jest zły. Właściwie nawet nie subiektywnie, tylko obiektywnie. Ten dźwięk po prostu jest zły. Teraz jeszcze znaczy, że mówię z noise cancellingiem i teraz powiem się na inny temat, czyli na temat dopasowania do ucha i te słuchawki znacznie mi osobiście leżą w uszach i nie wypadają tak jak tamte. Bo tamte mi wypadają niemal natychmiastowo, nieważne jakie gumki. Bo ich miałem już najmniejsze, największe, nic do rzeczy nie ma. Po prostu klaby, czyli trójkątne, leżą mi lepiej w uszach. To nie znaczy oczywiście, że u Was tak będzie. U Was może być diametralnie inaczej. Noise cancelling dezaktywowany i mówię do Was ponownie. Przy białym szumie ulicy i jadących samochodach. Uśpi dziecko w kilka sekund. Znowu z trójkątnych słuchawek, czyli Club Pro Plus TWS. No i tym razem dźwięk pewnie będzie równie zły, tak ogólnie, ale to już do Was należy rola, która oceni, czy lepiej mnie słuchajcie z wytłumionym otoczeniem, czy też nie. No i na ogół nie wiem, czy ten dźwięk powinien być aż tak zły, ponieważ brzmi on wręcz niezrozumiale w niektórych elementach i w sumie to zakończę już rozmowę tutaj, bo szkoda mi waszych uszu.
Także jak widać, a właściwie słuchać, w klubach jest źle, a w turach jest ok. Podsumowując cały materiał. Obie pary słuchawek są bezproblemowo funkcjonujące, od szybkiego łączenia przez automatyczne pauzowanie słuchawek po wyciągnięciu ich z ucha i do tego różne gesty, aż do ostrzegania przed nieprawidłowym włożeniem ich do etui. Do tego rozbudowana aplikacja, możliwość szukania zgubionych słuchawek, niestety nie tyczy się to etui, no i na ogół dopracowane urządzenia. Niemniej jednak inżynierzy JBL idealnie, wręcz na siłę, na niekorzyść klienta, rozdzielili plusy i minusy między tymi modelami, aby oba się sprzedały. Nazwa też jest jakaś pokręcona, aby zmylić klienta. JBL Club Pro Plus TWS stoją bardzo czystym i porządnym dźwiękiem, stonowanym wyglądem, koszmarnym mikrofonem i dla mnie dobrym dopasowaniem do ucha. JBL Tour Pro Plus TWS oferują bardziej basowy dźwięk, dobre mikrofony, dobrą baterię, jednak taki przeciętny, taki w normie czas słuchania na jednej sesji, no i wykonanie oraz wygląd wprost klasy premium.
Co ja bym wybrał? Mimo wszystko Cluby, bo dźwięk mają dobry, a to dla mnie najważniejsze. Mikrofon ważny, byle Alexa mnie rozumiała, a i znacznie lepiej pasują mi do ucha. Są też tańsze i w niektórych sklepach dostępne w dziwnie niskich cenach. A i tak ogólnie w opisie znajdziecie link do cen niższych niż te oryginalne, sięgające 900 zł. Na tą chwilę dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy. Zapraszam też gorąco do sekcji komentarzy, ponieważ aktywnie Wam tam doradzam i zawsze odpowiadam. Jestem tutaj dla Was. Z mojej strony byłoby to już na tyle. Liczę na łapkę i subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!
Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, like.